Pod koniec mogę ci flasha za plecy dać na dolną, to sobie sprawdzisz co tam jest.
Może to zrobię.
Możemy tak zrobić.
No, ale dobry.
Leży drugi.
Wow.
Jeszcze jeden, ha!
Wracam.
To nie flashuję.
Nad drabą.
Widziałem na YouTubie gdzieś.
Jeszcze jeden.
No SZPEROtv.
A on pokazywał?
Ta, tam zna takie skaniki różne.
Zobacz.
Mid wyszli, trzech.
Domku go nie widziałem.
Jeszcze więcej.
Cofam galę.
Uwaga.
A, widziałem.
Z paczkami? Top.
Jeden za paczkami.
Pikuję się.
Dobra, to jest to. Tak jak ma być, w końcu.
Mamy ich, co? Dobrze usiadłeś?
Już, no wczoraj cały dzień próbowałem siedzieć, nie? I w końcu chyba się dobrze siedzi.
<laughs> Jak jutro zapomnisz, jak siedziałeś?
Nie wiem, teraz już nie odchodzę od kompa przez miesiąc ogólnie.
Na Wigilię nie idziesz?
Przy kompie.
Na fotelu podjedzie.
Ja dam kible od razu ci, ja zostaw sobie granatę. Michałku. Na gaszenie czy coś.
Dobrze, kochanie.
Tak, daj sobie na fejka czy coś. Chyba nie wpadł.
Chyba binda nie nacisnąłem.
O kurwa.
Poczekajcie na smoka. Dam spalaka beczki i zawsze.
Ja, to już jest za dużo. Spalił rampę jeden.
Trzymam silos.
Leży rampa.
Mogło coś zejść Feniksu.
O kurwa, ja kogoś innego zabiłem przez ścianę.
No na łoku musieli zejść.
Walili kurnik.
Na 6.
Elektryk leży, ja obity.
Pod starą, w rogu.
Nie widzę starej.
Elektryk.
Tak, może mi podejdzie.
U mnie jest.
Ja
Śmietnik leży, bomba.
Uuu.
Jeszcze jeden śmietnik.
Gdzie?
Nice. I on afajko, kurwa, zmęczony już jestem, panowie.
Tak. Tak.
Udawał, że coś jest na A, tak?
patrzę.
Tak.
Dobra.
A fuck, a fuck.
Zrobił prezencję na A.
Ode mnie 70 dostał. Leży.
No zabiłeś go już.
To ten, to ten.
Bo teraz ten leci.
Ostatni minus 30.
1v1.
Dół jest.
Oba, 1 na 4.
S.
Ty, Janusz.
No.
Stary Snaxa mi się pozdrawia na czacie.
A, to nie mój stary, ja nie jestem snax.
No też prawda. Już stracił wartość ten nick.
Jeszcze trzech.
Drzwi. Leży.
Leży jeden.
Brawo.
Idę dół.
Leży drugi.
Nice.
Brawo.
Jeszcze jeden.
Dawaj Grzesiu, dawaj Grzesiu, no. Nie odpuszczę go.
Blokował mnie Pączek, wszystko przez niego.
Gdzie?
To było on, to ma 0.
Bomba ci dochodzi.
Kurwa.
Skoczyłem, ja pierdolę. Kładzie na aucie.
Leży jeden.
Czyli zabiliśmy górę.
Kurwa, ginę.
A może zejdźmy do kraty?
Możemy. Bez smoła?
Nie, smokuję.
Lewo rondo.
Wszedłem.
Bez? Idę do ciebie.
Gdzie wy jesteście?
Pomagam ci na dole.
<laughs>
Co jest grane?
Haga, staj!
Lewo, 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 rampa.
Kładę, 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 kładę.
O kurwa, to fabryka Mercedesa jest.
To jest jakaś nowa, tak? Nawet klątwa, wiesz, ta on może tam.
A, idziemy Taza poszukać, pewnie za biurkiem gdzieś siedzi.
Losy to jest, nie? Za wentami bieg.
Tak, to.
Koseł.
Nie no, takie jest moje życie. Pierdolone. Czekaj. Pierdolą kniwa.
O, zasłużył, bo mi Zeusa dał, chuj.
Ty.
Brawo.
Jezu, już mnie wkurwił, nie? By się obrócił.
Podbiegał.
Coś raz.
Ty, na hangarze był na górze. Nie wiem, czy mnie nie widział.
Okej.
Nie no, nie komentuję. Nie da się.
No zobacz, co się dzieje, chłopie.
No widzę, że się nie da, no ewidentnie.
Drzwi.
Ja nie pomogę już, mam 8 HP.
Palę przed to. Paliłem przed to.
Okej.
Cofnąłem.
Plac 1 HP ma, nie wiem jak to nie siadło.
Ja też.
W górę wyszli.
Fajnie, strzelam. Haj.
Nie ma defa, wygrałeś.
Nice.
Kurwa.
Zajebiście, kurwa.
Liczy się zwycięstwo, nie?
Podskoczę na syfy najpierw.
Nie wiem, czy gali nie
Może być long.
Jest, zajął galę z makiem. Z makiem.
Chcecie to odbić?
Long więcej!
Mid leży.
Brawo.
Jeszcze dwóch long.
Jesteśmy tu w trzech. Mam jeszcze smoka, będę go krył. Ja patrzę tam monster.
Long po skaucie.
Bomba.
Biegnę, biegnę.
Po skaucie jest.
Trzymam ci kible. Znajduję kible. Stoję.
Leży.
Nice.
Nice pan.
Brawo.
Banan leży.
Nice.
Brawo, Grzesiu.
Nie musicie go już szukać.
Long leży.
Super.
Nice, pero.
A, myślałem, że to ja. <laughs> Nice.
Jak mnie przeczytał, co?
Nice.
Milutko.
Thank you. Sejfuję to. Nie widzę. Draw zrobiłem.
Nie zrobiłeś, mordeczko.
Dwóch. AWP. Ale poleciał. <laughs>
<laughs> Wyjebałem tą broń.
Nie pomagaj mi Szpero w tej rundzie, okej?
Ja długo nic, na razie.
Dobra, nie będę.
Drzwi.
Mhm, patrzę to, odpuściłem dwór.
Flashuję.
Boost jakiś na rapie 1 na 0.
To ja skrócę tam.
Idę, Grzesiu.
Hajo.
Jeszcze jeden.
Wow.
Wszedł mi jeden.
Za paką.
Jeden unknown może być nawet.
O, na mnie jest, kurwa! Co jest?
Wow.
Jak ty grasz?
<laughs> Zachodzę rampę.
Ticket scout.
Cały czas ticket. Ja obity jestem.
Przebij. Ticket lewo, ticket lewo.
Dżungla leży i ticket jeszcze.
Dżungla leży.
Ticket lewo.
Leży.
Leży.
Ej.
Super szpero.
Nice. Kładę odwrócony.
Teta.
Lecę.
Nice.
Brawo, Szpero, zajebiście. Tu? Tak.
Ze schodków.
Celowany jest na
Nie, na domku nie ma. Nie wyjdzie drzwiami. W sensie drzwi nie ma. Kurwa. Źle powiedziałem, nie? <laughs>
Nie mogę grać już.
Auto pago
Teraz jest szansa, panowie.
Szpero ma misję, nie?
ciekawe.
Teraz wiedzą o tobie, ale ja.
Smok na krótkie, jeden nad BS-em.
Leży z rampy, o kurde.
Nice.
Nice.
Mógł do trupa wejść nawet.
Myślisz, że on cały czas na aucie?
Nie, wydaje mi się, że wątpię. Co?
Xbox, <laughs> wydaje mi się, że wątpię.
Papa, idę na czerwoną. O, dwa
Ale drzwi.
No, a, dobra.
smoki. To jest ważne, to jest ważne.
Ważne. Jak się wyjebiesz, to palę. W sumie to już palę, kurwa.
Nie ma szans. Jeden przebieg tylko. Chciał w sensie, uwaga górę.
Drzwi leży.
Rampa jeden.
Jest za przybo.
Magii gadałem.
Uciekłam. Bomba.
Ze skały mnie zabił. Zaskakuję.
Leży.
Jeden był rampa.
Mam bombę na placu.
Powinien być ciągle.
Nie widzę, rampa była na pewno.
Panowie, to jest tam jest.
To nie cofnął.
Schody. Kurwa, ale mam refleks.
Standard. Standard.
Dziadka.
Kur.
Ja no, wypierdalam tą myszkę jednak.
Dalej.
Leży.
4 najdy dali.
Leży za niebieską. Jeszcze jeden może być blisko.
Może być blisko. Hangar jeden?
Za niebieską, leży.
Drzwi leży.
CT boost. Jeszcze jeden.
Nie idź na fragi, spokojnie już idę. Fleszuję górą.
Proszę.
Nie no, ticket, kurwy jebane. <laughs>
Wiedziałem, że wyjść górę.
Do dupy.
Obiegli.
Niebieska. <laughs>
O kurwa. No dobra.
Co jest?
Widział mnie?
I granaty nie wpadają.
Gala jeden.
Palę okno do prawej.
Dałem smoka łącznie. Skrócili rampę.
Drabinka śpi.
Palo, ticket sniper. Scout.
Skrócili rampę na pewno.
Mogę flashować. Nieważne, nie mogę.
Gala wam agresywnie idzie.
Leży okno.
Jeszcze gala, blisko.
Ticket CT już scout.
Zabij go.
Patrz. A ja sobie w ogóle kewa nie kupiłem, jeszcze...
Gala przebił. Gala przebił.
Drabinkowym jest. Ej, może bym kosę mu dał?
Ja podchodzę pod A.
Porobiony skurwysyn.
Kosa, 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 kurwa kosa.
O!
Co jest, kurwa, widzowie?
Widziałeś to?
Ej,
Ta.
Nie!
a gdzie oni są w ogóle?
Ktoś tupnął za mną!
No ja chyba.
Pero! Dwóch krótkie wychodzi.
Wybieg jeden.
Wybieg. Dwóch krótkie.
Niżej, niżej.
Mam tarapaty.
To chyba nikt nie broi.
No.
Jeden na jeden byś wygrał.
Tak, to jest zawsze dobra pozycja na 1 na 1.
To już problemy są, nie?
Komplikacje.
No.
A, spokojnie. Smoke criminal. Aj.
Aj, aj, aj. No.
Ale.
Zawsze te pieniążki są, nie?
Zarobił trochę towaru.
Słuchajcie!
Famasa zagra. Lat na drobę.
Tak.
Nie wierzę, jak on to wygra, to mnie rozpierdoli łeb.
Nate.
Aj.
Kurwa. Ja to sobie w sensie tak szczerze nawet nie pomyślałem, że to może zrobić.
Nic może być.
Będziesz Motek, to mi się podoba.
Cze, co tam lorda, kurwa?
O!
Kurwa, coś siada z tego digla, jak nigdy, kurwa.
Pozdrawiam, Gielczu.
Fleszuję na okno już. Popyć ślepy.
Okno wskakuje.
Okno. Fajny jest ten mądry, kurwa.
Leży.
Co to czat czytam, nie?
Okiennica.
Pomocy.
Bez. Góra po headzie.
Uuu.
Góra i dół.
Jeden góra po headzie jest.
Uuu.
Pierwszy sun. Góra był po headzie.
Headshot. Kurwa, żółty celownik, po headzie jest.
Uuu. A jak? Myślałem, że zabiłem.
Do dwóch po headzie. Po headzie też jest ostatni.
Leży, kurwa. Patrzę górę.
No bigo. Zero ma. Highlight.
Pierdol mu. Szpero. No, na SzeroTV będzie wszystko.
O! Nie no, to było chujowe przecież, straszne, kurwa.
No właśnie.
To było najstraszniejsze w życiu, co zrobiłem.
Ja kampiłem?
Ginę do 3.
No trochę.
Leży sa.
Jeszcze prawo okno.
O, leży drugi sa.
O, mam go, mam go. Mój będzie.
Nie, nie, nie walczcie na fragi,
Ale mocarz jestem, kurwa.
Ogień zaporowy,
Moje.
spokojnie.
wjeżdżam z nożem.
Moje.
Dostaję CT wtedy.
Proszę mi da?
Palę rampę dopiero teraz.
Rampa, rampa.
Nie wyszło mi. Wyszedł, leży.
Wysadzam.
Pod B piwni nie widziałem.
Smokuję apsy.
Trzymam łącznik.
Może będzie magik?
Ja OB, jeden pod BS.
Mam apsy.
Skąd się zabił?
Ja pierdolę, no. Apsy.
Rampa śpi.
Apsy wychodzi.
Jeden piwnia jest.
Zaskoczył tak?
Leży.
Leży.
I piwnia jeszcze.
Wow!
A, za mocno jestem już w tą grę, nie chcę mi się grać, chyba streamować już, nie ma sensu.
Widzicie, jak on wyskoczył?
No, to było ciekawe.